Panie ministrze, zastępca dowódcy, pułkownik Owczarek melduje pododdziały Polskiego Kontyngentu Wojskowego oraz pododdziały brygady do defilady.
Szanowni Państwo, do trybuny zbliżyła się orkiestra garnizonowa Dragania pod dowództwem kapitana Waldemara Matesika oraz tuż za nią kompania honorowa dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej, którym wystawił batalion dowodzenia brygady. Dowódcą kompanii honorowej jest porucznik Tomasz Burdyka. Dowódcą pocztu sztandarowego jest podporucznik Marek Król. Sztandarowym chorąży Edward Bazaliński, asystującym starszy kapral Tomasz Bijana. Kolejny pododdział to batalion dowodzenia prowadzony przez kapitana Macieja Bieńkowskiego. Do trybuny zbliża się blok pierwszego batalionu czołgów.